Cześć, dzisiaj chciałem Ci pokazać, w jaki sposób e, można wykorzystać metodę Anki do nauki języka angielskiego, ale nie tylko. Metoda Anki e, polega w skrócie na tym, że robimy sobie fiszki, które na jednej stronie zawierają pytania, na drugiej odpowiedź. Odpowiadamy na to pytanie. Jeżeli odpowiedź była prawidłowa, zaznaczamy, że była prawidłowa, jak nie, to nie. I następnie, jeżeli odpowiedzieliśmy prawidłowo, no to pytanie zostanie powtórzone nam zgodnie z krzywą zapamiętania w takim okresie, w takim okresie. A jeżeli odpowiedzieliśmy na pytanie nieprawidłowo, no to pytanie zostanie zadane znowu no, za chwilę. Dobrze, i teraz, aby pracować z metodą Anki, warto podzielić sobie naszą pracę na trzy etapy. Pierwszym etapem jest zbieranie danych do nauki. I teraz no, raczej nie chcemy się uczyć całego słownika od A do Z. I ja zbieram informacje w taki sposób, że po pierwsze zapisuję sobie wszystkie słówka, których znaczenia nie wiedziałem podczas nauki z jakiejś tam książki po angielsku. Staram się wypisywać też jakieś rzeczy z filmów na YouTubie, czy te, które obejrzałem w, w innym źródle, słówka, których nie znałem. Albo aktywnie zbieram dane, wchodząc na przykład na blogi dotyczące języka angielskiego i z książek. Tutaj chciałem Ci pokazać taki blog, na który bardzo często zaglądam, tworzony przez Cambridge Dictionary, który zawiera artykuły na temat różnych pojęć po angielsku. I w takim artykule masz zwykle kilkanaście idiomów albo frazali, które dotyczą jednego tematu, na przykład tutaj jakiegoś stanu obiektów. Albo też mamy tutaj nowe słówka, takie, które wcho- dopiero wchodzą do obiegu i to jest fajne, bo często one się pojawiają w internecie, takie słowa. Teraz innym źródłem, które wykorzystuję, są książki, ale dotyczące języka angielskiego. I tutaj mamy wielki słownik idiomów, porobiłem sobie z niego zdjęcia, bo wpisywanie czegoś do komputera z książki takiej fizycznej jest dla mnie zawsze niewygodne. No to ja obfotografowywałem, obfo zrobiłem zdjęcia dla wszystkich stron i zsynchronizowałem sobie z kontem Google'a, dzięki czemu jest mi znacznie łatwiej je przepisywać do aplikacji. No dobrze, no i pokaż, pokażmy, jak to się robi. Mamy tutaj wyrażenie fall by the wayside.
Mamy jego znaczenie, zapisujemy. Ja to słówko już dodałem wcześniej, także nie będę tego zapisywał. I teraz tak, uczy, dodaliśmy słówko, no to teraz aplikacja w którymś momencie nas zapyta o to słowo. Mamy tutaj angielski, pyta nas o jakieś tam wyrażenie, no i jeżeli wiemy, to klikamy, że wiemy, jeżeli nie wiemy, to klikamy, że nie wiemy. To chyba znaczy spadać. Dobrze. Zaznaczamy, że jest, że wiemy, czyli to słówko pojawi nam się zgodnie z krzywą zapamiętywania dopiero za siedemnaście dni. Po raz kolejny aplikacja nas o nie zapyta. Ten przycisk Easy to nigdy go nie klikam. Rise the challenge, sprostać wyzwaniu. Albo no, załóżmy, że jest OK. Tutaj mamy kolejne wyrażenie i dajemy przykład, że go nie wiedzieliśmy. Klikamy again i teraz jak widzisz, aplikacja nas zapyta o to słówko nie za parę dni, ale w tej samej sesji. I później znowu nas zapyta o nie za jeden dzień, za dwa dni i tak dalej, zgodnie z krzywą zapamiętywania. Dzięki czemu takie słówka nam nie wypadną z głowy. Często tak jest, że nawet takie słowo już wydaje nam się, że perfekcyjnie znamy, ale po paru miesiącach je zapominamy i aplikacja nam je przypomni wtedy. I musimy go, się go uczyć od nowa. No i w zasadzie to wszystko. Aplikacja Anki jest dostępna w kilku formach. Możesz ją zainstalować na komputerze. Jest aplikacja Anki Droid, która, którą instalujesz na telefonie. No i tutaj jest ta webowa. Aplikacja webowa ma kilka ograniczeń, na przykład nie pozwala na dodawanie zdjęć, co umożliwia ją, co umożliwia na pewno aplikacja desktopowa. Fajną opcją jest tutaj search, czyli na przykład jeżeli chcesz wyszukać jakieś wyrażenie, to masz tutaj własny tak jakby słowniczek. Co jeszcze można powiedzieć o aplikacji Anki? Tutaj w sekcji programming sobie wpisuję bardzo często jakieś problemy, na które natrafiłem podczas programowania, albo jakieś uwagi dotyczące obecnego projektu. Wtedy daję odpowiedni tag i jeżeli kończy się ten projekt, no to nawet można skasować takie um, karteczki. W, istnieją także szerowane zbiory karteczek, ale ich nie wykorzystuję, bo staram się raczej uczyć tych rzeczy, na które kiedyś ja mogę natrafić, a nie na takie, które natrafił ktoś inny. Także sama taka nauka dla nauki to dla mnie jest um, trochę bez sensu. Wolę się uczyć w jakimś kontekście.
E, Teraz moja taka porada, jeżeli mamy jakieś e, słówko, które nam jest bardzo trudno zapamiętać, albo jakieś wyrażenie, no to warto dodać sobie na przykład trzy zwroty, które używają tego słówka. Wtedy ono nam się tak ugruntowuje i mm, łatwiej jest je, łatwiej się odnieść do niego, jeżeli je widzimy tylko, jeżeli ono jest e, samo. Warto też dodawać jakieś mm, zdjęcia albo w aplikacji smartfonowej można dodawać flagi do słówek, które na przykład są jakieś podejrzane. Tutaj mamy też opcję Share, która pozwala na udostępnienie naszego deka. E, Jeszcze tego nie używałem. E, I teraz w wersji tej instalowanej na komputerze aplikacja drukuje, pozwala na stworzenie takich fajnych wykresów, ile uczyliśmy się danego dnia i w kontekście roku, ile dni opuściliśmy. Trochę wygląda to jak na GitHubie nasz, śledzenie naszego progresu. Zaraz Ci to pokażę. github kropka com i tutaj jeżeli wejdziemy na nasze konto, to pokazuje nam, kiedy coś komitowaliśmy dzięki tym zielonym. No i w Anki to wygląda prawie tak samo. Dobrze, dzięki za uwagę.